Czy do Twojego znajomego lub członka Twojej rodziny zadzwonił rzekomy przedstawiciel banku, prosząc o potwierdzenie transakcji, której dana osoba nigdy nie wykonywała, a może to Ty otrzymałeś tego typu telefon? Czy osoba podająca się za przedstawiciela banku próbowała wyłudzić od Ciebie dane logowania do Twojego konta? Być może zainstalowałeś też aplikację, która umożliwiła dostęp do takich danych i po takim telefonie z Twojego konta zniknęły środki pieniężne. Jeżeli na powyższe pytania odpowiedziałeś tak, to znaczy, że Ty lub osoba Tobie bliska padliście ofiarą oszustwa, a co za tym idzie, doszło do wykonania tak zwanej nieautoryzowanej transakcji płatniczej. Co to jest nieautoryzowana transakcja płatnicza? Nie ma co do zasady legalnej definicji nieautoryzowanej transakcji płatniczej, ale jest ona przeciwieństwem tak zwanej autoryzowanej transakcji płatniczej. Mówiąc prościej, nieautoryzowana transakcja płatnicza jest to przelew dokonany z naszego konta, ale bez naszej zgody. Bardzo często osoby, które padają ofiarą oszustwa, zastanawiają się, co zrobić w sytuacji, w której udostępniły oszustowi swoje dane do logowania i w ten sposób doszło do nieautoryzowanej transakcji płatniczej. I bardzo często boją się, że wówczas taka transakcja nie jest nieautoryzowaną transakcją płatniczą. Otóż nic bardziej mylnego. Co do zasady taka osoba nie wyrażała przecież zgody na to, aby taka transakcja była dokonana. Co zrobić w sytuacji, kiedy doszło do nieautoryzowanej transakcji płatniczej? W pierwszej kolejności, w sytuacji, w której zorientowaliśmy się, że doszło do nieautoryzowanej transakcji płatniczej, powinniśmy jak najszybciej przedzwonić do naszego banku i poinformować bank o zaistniałej sytuacji, a następnie poprosić o zablokowanie tej transakcji. Oczywiście w tej sytuacji doszło również do oszustwa, a zatem powinniśmy w kolejnym kroku udać się do najbliższego komisariatu policji i złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Jakie są obowiązki banku względem klienta, jeżeli doszło do nieautoryzowanej transakcji płatniczej? Na podstawie artykułu czterdzieści sześć ustawy o usługach płatniczych bank zobowiązany jest zwrócić klientowi kwotę wynikającą z nieautoryzowanej transakcji płatniczej, a w przypadku, w którym doszło do uszczuplenia rachunku bankowego, przywrócić ten rachunek bankowy do stanu sprzed wykonania nieautoryzowanej transakcji płatniczej, a zatem w sytuacji, w której poinformujemy bank o nieautoryzowanej transakcji płatniczej, musi nam on zwrócić środki danej transakcji. Czy banki dokonują zwrotu środków? W praktyce wygląda to tak, że banki zasadniczo nie chcą dokonywać zwrotu kwot wynikających z nieautoryzowanej transakcji płatniczej. Takie stanowisko spotkało się również z takim stanowczym stanowiskiem i stanowczymi działaniami ze strony Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. U O K I K wziął pod lupę piętnaście największych banków w Polsce i tym sposobem przeciwko tym bankom toczą się postępowania, które mają na celu wyjaśnienie po pierwsze to, w jaki sposób banki rozliczają się z nieautoryzowanych transakcji płatniczych oraz w jaki sposób odpowiadają klientom na składane przez nich reklamacje. W jakim terminie bank powinien dokonać zwrotu kwoty wynikającej z nieautoryzowanej transakcji płatniczej? Otóż ten zwrot powinien być niezwłoczny, ale zgodnie z zapisami ustawy Nie później niż do końca dnia następującego po dniu, w którym taka nieautoryzowana transakcja płatnicza została zgłoszona. Zawsze, gdy spotka Cię taka sytuacja, warto skorzystać z pomocy profesjonalnego pełnomocnika. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat, zajrzyj na nasz kanał.